Firma Exalo Drilling, część PGNiG, powierzyła CEVA Logistics przewiezienie do Tanzanii na wyspę Songo Songo urządzenia wiertniczego wraz z kampem. Myśmy ten ładunek kolekcjonowali tutaj przez całe lato, do połowy sierpnia. Zwożony był z trzech miejsc. Większość ładunku była z Polski, następnie kamp był przewieziony z Chorwacji oraz część ładunku przyjechała też na kołach z Holandii. W tej chwili w porcie w Gdańsku zebraliśmy ponad 2 miliony kilogramów, około 9 tysięcy metrów sześciennych, 154 elementy. I to wszystko będzie w ciągu teraz 3 lub 4 dni ładowane na statek Annette, który następnie wyruszy w podróż morską do Afryki. Wybraliśmy Port Gdańsk jakby w sposób naturalny, dlatego że jest największym portem przeładunkowym na Bałtyku. Tutaj też jest odpowiednia infrastruktura. Były place, gdzie mogliśmy cały ładunek zebrać, a następnie cała infrastruktura, która umożliwia nam sprawne przeładowanie i załadunek tego na statek. CEVA Logistics prowadzi podobne operacje w ponad 160 krajach w skali globalnej. Realizujemy podobne projekty dla naszych klientów z dziedziny oil and gas, z dziedziny power and energy, dla klientów industrialnych. Te projekty są szyte na miarę, to za każdym razem jest indywidualne podejście podzielone na kilka faz, w których się składa przygotowanie projektu, potem jego przeprowadzenie, następnie egzekucja wszystkich czynności, które są związane z logistyką.